Czy znasz taką spółdzielnię socjalną, która nie tylko pracuje na rzecz swoich członków albo wykonuje różnego rodzaju usługi i produkty?
Większość spółdzielni pracuje nie tylko dla siebie, tak? Dzieli się swoją wiedzą, swoimi kompetencjami. Świetnym przykładem jest Żarska Spółdzielnia Socjalna, do której teraz Państwa zaprosimy.
Zapraszamy Państwa do poznania przykładu Żarskiej Spółdzielni Socjalnej, która pomaga również innym spółdzielcom, a także społeczności romskiej.
Nasze działania w takim pomocowym zakresie pomogły założyć w kraju, myślę, że już kilkadziesiąt spółdzielni, co uważamy za mały sukces. Druga sfera działalności, jaką spółdzielnia się zajęła, to była działalność usługowa w zakresie instalatorstwa, w zakresie prac remontowo-budowlanych, malarskich i prac porządkowych. Taki ośrodek sobie wymyśliliśmy na terenie dawnego Centrum Kultury Młodzieżowej i mieliśmy w tym momencie takie miejsce, gdzie wypracowane środki mogliśmy lokować po to, żeby stworzyć sobie potem bazę do działalności Żarskiego Ośrodka Ekonomii Społecznej, który stał się miejscem Do spotkań różnych organizacji pozarządowych i nie tylko, bo były to stowarzyszenia, grupy, które docierały, miały miejsce, gdzie mogą posiedzieć, wypić kawę, porozmawiać, a jednocześnie skorzystać z porad ośrodka prawnego, który w Żarskim Ośrodku Ekonomii Społecznej zaczął funkcjonować.
Końcówką 2010 roku został zakończony projekt FIO, Lokalny System Wspierania Ekonomii Społecznej, a od 1 marca 2011 roku rozpoczęliśmy projekt Romowie wczoraj i dziś, promocja i integracja społeczności romskiej w Żarach.
W ramach tego projektu prowadzona jest świetlica dla dzieci romskich. W świetlicy tej zorganizowane są zajęcia artystyczno-muzyczne. Przeprowadzony został kurs komputerowy. Dzieci wychodziły na basen, zobaczyły, na czym polega praca w bibliotece miejskiej.
Zajęcia polegają na wydobywaniu dzieci romskich różnorodnych talentów, które te dzieci posiadają. Przekonaliśmy się o tym doskonale. Prowadziliśmy różnego rodzaju zajęcia plastyczne, które wieńczone były wystawą prac plastycznych, jak również zajęcia taneczne. Dzieci po prostu pokazywały swoje zdolności muzyczno-taneczne, promując w ten sposób swoją kulturę romską.
Prowadziliśmy dla młodszej grupy Romów szkolenie takie z zakresu udzielania pierwszej pomocy. Był fantom, no, dzieci mogły podejść, sobie spróbować, zadawały różne pytania. Również dla tej grupy zostało przeprowadzone szkolenie z zasad postępowania z psem, czyli kiedy wolno, kiedy nie wolno podchodzić, jak podchodzić do psa, żeby właśnie tam nie narazić się na pogryzienie. W tej chwili tutaj z Żarską Spółdzielnią Socjalną Prowadzimy właśnie tutaj kurs pierwszej pomocy dla młodzieży romskiej właśnie z zakresu udzielania pierwszej pomocy. Żarska Spółdzielnia Socjalna przeprowadziła dla nas kurs, pomogła nam właśnie wypełnić wszystkie dokumenty, które później zostały złożone w sądzie. No i ta współpraca, że tak powiem, zaczęła już od tego momentu no już działać na zasadzie spółdzielnia a spółdzielnia.
Ze spółdzielnią socjalną współpracujemy już tak około 2 lat. Korzystamy nie tylko z pomieszczeń spółdzielni, tutaj organizujemy zajęcia z naszymi dziećmi, ale również członkowie spółdzielni pomagają nam przy przygotowaniu takich informacji promujących naszą organizację. Warto współpracować, bo to jakby i poszerza pole działania, a przede wszystkim efekty są o wiele lepsze i skuteczniejsze niż w momencie, kiedy każdy skupiony jest sam na sobie.